Kontrola to podcast nagrany z pracy magisterskiej Kontrola, władza, manipulacja. Pomóż odnaleźć Bruna. Link do zbiórki znajdziesz w opisie. Hej, kiedy mam hiperfiksację na jakiś temat, często szukam takich pierwszych wzmianek albo skąd coś pochodzi, skąd coś pochodzi. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o pierwszych seryjnych mordercach i pierwszych profilerach. I tak jak lata od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do dwutysięcznego były złotym czasem dla seryjnych morderców, tak pierwsi seryjni mordercy pojawili się znacznie wcześniej. I tu Was zaskoczę, że nie był to niesławny Kuba Rozpruwacz. Musimy się cofnąć o wiele dalej w czasie i umysłem dotrzeć do Chin w sto trzydziestym czwartym roku przed naszą erą. Liu Pengli, który był siostrzeńcem imperatora Hana Jing, zabierał ze sobą do trzydziestu niewolników lub młodych mężczyzn, którzy ukrywali się przed wymiarem sprawiedliwości. Zabijali oni i okradali dla czystego sportu. Podobno zabili oni przynajmniej sto ludzi. Po nim w piętnastym wieku niemiecki farmer Peter Stump zabił czternaście dzieci, w tym swojego syna oraz dwie ciężarne kobiety. Do tego miał kazirodczy związek ze swoją córką. Pomiędzy rokiem tysiąc siedemset czterdziestym a tysiąc osiemset czterdziestym członkowie sekty Fuji, sorry, nie wiem jak to się czyta, w Indiach, możliwe, że zamordowali dziesiątki tysięcy ludzi, a Fuk Behram, znowu przepraszam, nie wiem jak się to czyta, jeden z członków zabił dziewięćset trzydzieści jeden ofiar. Skąd się wzięły opowieści o wampirach, wilkołakach, czarownicach czy zombiakach? Może tak ludzie radzili sobie z traumą seryjnych morderców, nazywając ich istotę cielesną jako obcą i magiczną. Nie byli w stanie uwierzyć, że człowiek może zrobić coś takiego. Jednostki, które seryjnie mordują lub gwałcą, są całkowicie zdegenerowane, pozbawione uczuć wyższych, takich jak współczucie, wyrzuty sumienia czy skrucha. Aby ich schwytać, trzeba nauczyć się myślenia, jakim się posługują. Zauważać najmniejsze detale, bo każda próba wymigania się od kary czy skierowania organów ścigania na inny trop pozostawia za sobą więcej śladów. Czyli im więcej mamy śladów, tym więcej wiemy o zachowaniu mordercy. Przez to powstaje lepszy profil sprawcy, dzięki temu policja może zawęzić listę poszukiwanych. Pierwszym zapewne profilerem fikcyjnym był C. August Dupin, Znowu nie wiem, jak się to czyta, przepraszam. Detektyw amator z opowiadania Zabójstwo przy Rue Morgue Edgara Allana Poe z tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Opowiadanie to opisuje chyba pierwszy przypadek wykorzystania przez profilera proaktywnej techniki mającej wywabić z ukrycia prawdziwego przestępcę. Poe rozumiał znaczenie opracowania profilu psychologicznego. Pozbawiony zwykłych środków pomocniczych, analityk wnika w ducha swego przeciwnika, utożsamia się z nim i niejednokrotnie od pierwszego rzutu oka odkrywa sposób, niekiedy do niedorzeczności prosty, jak go wciągnąć w zasadzkę lub popchnąć w błędne obliczenia. Warto również wspomnieć o pionierskich powieściach Wilkiego Collinsa, takich jak Kobieta w bieli, oparta na motywach prawdziwego śledztwa, czy Kamień księżycowy, w których przedstawił profesję profilera. Autor, który najbardziej spopularyzował formę analizy kryminalnej, to oczywiście Sir Arthur Conan Doyle i jego Sherlock Holmes. Dopiero ponad wiek od zabójstwa przy Rue Morgue, a pół wieku od Sherlocka Holmesa pojawia się pierwsza realna postać profilera. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku psychiatra James A. Brassel został poproszony o konsultację przez policję w sprawie szalonego bombera, który w latach czterdziestych do połowy pięćdziesiątych trzydzieści razy podstawił w miejscach publicznych ładunki wybuchowe. Brassel, obejrzawszy zdjęcia miejsc, gdzie podłożono ładunki oraz przeanalizowawszy listy wysłane do gazet, użył ogólnych wzorców behawioralnych i doszedł do szczegółowych wniosków. Sprawca miał być paranoikiem, który znienawidził swojego ojca, miał matkę mieszkającą gdzieś w Connecticut, którą darzył miłością obsesyjną. Brassel powiedział policji, cytuję: Szukacie grubego mężczyzny w średnim wieku, urodzonego za granicą, wyznania rzymskokatolickiego, nieżonatego, mieszkającego z bratem lub siostrą. Kiedy go znajdziecie, prawdopodobnie będzie miał na sobie dwurzędowy garnitur, zapięty na ostatni guzik. W listach terrorysta dawał mocne wskazówki, że jest byłym lub teraźniejszym niezadowolonym pracownikiem nowojorskiego zakładu energetycznego Consolidated Edison. Gdy policja doszła do tego, że jest to George Metesky, Brassel pomylił się tylko do jednego. Mieszkał on z dwoma niezamężnymi siostrami. Gdy funkcjonariusz poprosił go o przebranie się, ten wyszedł przed dom w dwurzędowym garniturze, zapiętym na ostatni guzik.
Brassel wyjaśnił, że w swojej pracy jako psychiatra najpierw bada pacjenta, a potem usiłuje przewidzieć zachowanie pacjenta w określonych sytuacjach. A gdy analizował sprawę szalonego bombera, po prostu to odwrócił. Tak dał on początek naukom behawioralnym w kryminalistyce. To myślenie indukcyjne, czyli takie, które skupia się na detalach, by dotrzeć do ogólnej natury rzeczy. To tak jak w Sherlocku Holmesie, tyle że tam mylnie nazywa się to dedukcją. Pomóż odnaleźć Bruna. Link do zbiórki znajdziesz w opisie. Dziękuję za wysłuchanie. Udostępnij dalej. Starajmy zmieniać na lepsze. Pozdrawiam, Barbi Kay.